Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa w Galerii Projektor Sztuki Jarosławskiego Ośrodka Kultury i Sztuki. Drodzy Państwo, wyjątkowy wernisaż, wyjątkowa wystawa, wyjątkowa autorka i wyjątkowi goście. Drodzy Państwo, pani Maria Puszka. Tak, tak. Ogromne brawa, mówi, że jest nieśmiała, ale ja bym po pracach autorki tego nie powiedziała, drodzy Państwo. Myślę, że więcej na temat techniki, na temat swoich prac za momencik opowie pani komisarz wystawy, pani Agata Dzięgielowska, jak też sama autorka. Drodzy Państwo, ja serdecznie witam wszystkich Państwa. Gorąco witam rodzinę pani Marii, serdecznie witam przyjaciół, znajomych, wszystkich Państwa, którzy tutaj przybyliście i z Jarosławia, i z bardziej odległych zakątków, czy to z Lublina, czy to z Krakowa, czy to z Rzeszowa. Trudno aż wymieniać wszystkie miejscowości, ale drodzy Państwo, serdecznie Was witamy. Bardzo serdecznie też witam kolegów, koleżanki z klasy z Liceum Plastycznego. Drodzy Państwo, i wszystkich, wszystkich przyjaciół pani Marii, wszystkie osoby, które tutaj dzisiaj tak licznie przybyły. Drodzy Państwo, naprawdę fajnie, wielką radość sprawiliście Państwo autorce. Oddaję głos.
Dobry wieczór, również Państwa witam serdecznie w tak licznym gronie na wystawie, którą możemy oglądać w zasadzie już od kilku dni, Kobiety nie z tego świata. A wszystko za sprawą również kobiety, wyjątkowej kobiety, autorki pani Marii Puszka. Drodzy Państwo, myślę, że pierwszy wernisaż, pierwsza indywidualna wystawa jest ważnym świętem dla każdego twórcy, dla każdego artysty. Dlatego cieszę się, że możemy to wydarzenie organizować, w nim uczestniczyć. Tym bardziej, że pani Maria jest związana z naszym miastem, z Jarosławiem. W Jarosławiu się urodziła, do tego miasta często wraca, chociaż na co dzień mieszka, pracuje w Rzeszowie. Jest absolwentką Liceum Plastycznego, co ciekawe, na kierunku ceramika. A od lat prężnie rozwija swój warsztat malarski, tworząc unikatowe, bardzo oryginalne, bogate w formie prace. Ta wystawa to jest właśnie takie królestwo struktur, barw, I emocji. To one stały się takim wspólnym językiem między artystą a odbiorcą. Jak sama autorka podkreśla, nie kopiuje rzeczywistości, ona tworzy ją na nowo. Myślę, że tu się w pełni zgodzimy. W pracach pani Marii często widzimy motyw kobiety. Tak to już jest, drodzy Państwo, że ta kobieta od wieków inspiruje artystów. Jak sięgniemy do historii sztuki, najsłynniejsze dzieła, najbardziej rozpoznawalne prace na świecie również przedstawiają kobiety. W tym wypadku jest to bardziej może jako symbol, symbol piękna, delikatności, ale też tej emocji i złożoności. Pani Maria często sięga po technikę kolażu, która daje ogromne możliwości. Jak mogą Państwo zobaczyć, jest tutaj bogactwo faktur, które sprawiają, że czasami ta praca wydaje się trójwymiarowa. Na tej wystawie pojawiły się prace z różnych cykli malarskich, takich jak anioły, klimaty czy właśnie kobiety. Niektóre z tych prac pochodzą z kolekcji prywatnych, także dzięki uprzejmości właścicieli mamy też szansę je obejrzeć. A dopełnieniem tej wystawy jest filmik stworzony przez autorkę, na który za chwileczkę też Państwa zaprosimy na duży ekran do sali kinowej. Filmik, który opowiada o osobowości pani Marii, taka jak ona jest, czyli jest taki luźny, opowiada o inspiracjach, ale też o tej radości tworzenia i obcowania ze sztuką. Ale to jeszcze nie koniec niespodzianek. Myślę, że o kolejnych opowie nam sama autorka. Ja Państwu chciałabym życzyć tych pozytywnych wrażeń. Mawia się, że udana impreza jest wtedy, gdy są piękne kobiety, wino i śpiew. Myślę, że wszystko spełniamy, są piękne kobiety, wina też pod dostatkiem, a śpiew nam zapewnia pan Mateusz Puszka. Także życzę Państwu udanego dalszego wieczoru.
No ja chciałam przywitać Was bardzo serdecznie <clears throat> i podziękować pani dyrektor, że mnie tu zaprosiła, że dała mi szansę pokazania swoich prac tu w Jarosławiu. Pani Agacie, że przygotowała tą wystawę, powieszała te obrazy, od początku do końca pomagała mi we wszystkim tutaj. No i dziękuję Wam, że przyszliście tak licznie, się nie spodziewałam w ogóle. <laughs> Co ja mogę powiedzieć? No, pochodzę z Jarosławia, tu się urodziłam, kończyłam szkołę i jest mi bardzo miło, że mogę właśnie tu w Jarosławiu mieć swoją pierwszą indywidualną wystawę. No, maluję od dawna, ale dopiero od tak 2-3 lat tak intensywniej, no bo jak to w życiu bywa, z wiekiem przychodzą różne <clears throat> przemyślenia. No i tak sobie pomyślałam, że no, Pasowałoby się zastanowić i robić w życiu to, co się lubi, no bo w sumie życie ucieka szybko, no i tak jak tę decyzję podjęłam, tak szybko wszystko zaczęło się toczyć. W ciągu roku namalowałam 100 obrazów. <laughs> Wysypały się jak z wora. Pomysłów mam bardzo dużo, nie nadążam malować, ale cieszę się, że większość tych obrazów, które namalowałam, się sprzedały. To świadczy o tym, że chyba jest to dobry kierunek. No i bardzo jestem wdzięczna w ogóle tym osobom, które tu przyszły i które kupują moje obrazy, które udostępniły te obrazy, że mogłam pokazać tutaj. Nie wiem, co więcej powiedzieć, bo wszystko powiedziały tutaj przede mną panie. W każdym bądź razie, no, jeżeli moje osobiste takie jest przemyślenie, że jeżeli jest się na dobrej drodze, to wtedy pojawiają się odpowiedni ludzie, odpowiednie sytuacje. I ten wieczór dzisiaj jest właśnie takim rodzynkiem, no bo to jest właśnie to, o czym marzyłam i to się wydarzyło w moje urodziny i z czego jestem bardzo dumna i się bardzo cieszę. Nie będę może przedłużać. <laughs> Jest tutaj osoba, dzięki której to wszystko się wydarzyło. Paweł, może ty byś chciał coś powiedzieć? <laughs> Nie? Chodź! Chodź! Paweł, chodź tu, chodź. Chodź. Paweł, powiedz, jak ty odbierasz te obrazy?
Świetnie, świetnie. Śmiało coś powiedzieć. Witam Państwa. Z Marysią się znałem bardzo długi czas. No, obrazy kupiliśmy też od Marysi. No, spodobało nam się to, jest możliwość pomocy w jakiś sposób. No, to też jest jakaś pomoc. Udostępnienia tych wszystkich prac, żeby wszyscy mogli zobaczyć. No i tyle. No, co mogę powiedzieć?
Aha, i jeszcze chciałam powiedzieć, że jako takie moje podziękowanie małe dla Państwa postanowiłam zorganizować taką małą loterię i ten obraz jest do wylosowania, że tutaj są karteczki, można napisać swoje imię, nazwisko. Jeżeli komuś się obraz podoba i pasuje mu do wnętrza i chciałby go mieć, to proszę napisać swoje imię, nazwisko, wrzucić do słoja, a pod koniec wylosujemy kogoś, kto pójdzie z obrazem do domu. <laughs> Także serdecznie zapraszam i zapraszam do oglądnięcia tego filmiku krótkiego, który jest taki naprawdę jakiś tam niespecjalny, bo to jest takie są krótkie urywki, które ja kręciłam swoim telefonem tak w ciągu tam ostatnich, nie wiem, roku, dwóch, ale pokazuje mniej więcej, jak to wygląda u mnie. Także zapraszam serdecznie.
Mówiłam, że skromna artystka, ale na filmie Państwo zobaczycie rzeczywiście, co robi, bo ja już ten film widziałam. Drodzy Państwo, czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Myślę, że jest okazja. Może ktoś z klasy, z liceum plastycznego, ja tam już widzę taką osobę, która by chciała coś powiedzieć, kiwa głową, że nie, a ja mówię, że tak, zapraszam serdecznie. <laughs> Panie Dariuszu, zapraszam serdecznie. Bardzo proszę, będzie miło Pani Marii.
Bardzo dziękuję. To jest wyjątkowy dzień, rzeczywiście wyjątkowa, wyjątkowa chwila. Tutaj miałem przyjemność uczestniczyć w wielu wernisażach, ale nigdy w tak szczególnym wernisażu koleżanki z klasy, wspaniałej Marysi, która, no, powiem szczerze, że zachwyciła tymi pracami, które dziś możemy tutaj podziwiać. Prace są niesamowite, robią ogromne wrażenie. Myślę, że w imieniu koleżanek, kolegów z klasy i nas wszystkich chcielibyśmy pogratulować naprawdę i powiedzieć, że prace są fantastyczne, oszałamiające i bardzo, bardzo serdecznie ich gratulujemy. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa jeszcze chciałby zabrać głos? Drodzy Państwo, to jeśli nie, to myślę, że będzie okazja do rozmów w kuluarach. Ja ze swojej strony serdecznie gratuluję autorce w imieniu własnym, jak również w imieniu całego zespołu Jarosławskiego Ośrodka Kultury i Sztuki. Tak jak powiedziała, że mnóstwo inspiracji jest w głowie, mnóstwo pomysłów jest w głowie, więc ja życzę, żeby zostały zrealizowane, żeby jak najwięcej tych prac powstało i działo się to, co ją cieszy, co lubi, co nas również w jakiś sposób zachwyca i nas inspiruje do wielu działań i daje, myślę, że taką przestrzeń dla naszej wyobraźni do tego, żebyśmy przeżyli te obrazy. Drodzy Państwo, w imieniu Jarosławskiego Ośrodka Kultury i Sztuki serdecznie gratuluję i pamiątkowa laurka oczywiście będzie. Ale to jeszcze nie koniec gratulacji również dla pana Mateusza. Zapraszamy. Bardzo proszę. Bardzo proszę. To drodzy Państwo, wystawę uważamy za już po raz od paru dni, ale teraz już tak oficjalnie z Państwem uważamy za otwartą i zapraszamy do obejrzenia filmu. Bardzo proszę.